Cześć, witajcie, witajcie wszyscy. E, Michał Specjalski, Geopolityczny Inwestor i Agnieszka Lublińska, Golden Lotus Estate.
Hej, hej, hej. Tak, Golden Lotus Estate, dokładnie.
Tak, czyli przypominam, jesteśmy na Invest Tripie. Jesteśmy już szósty dzień. E, przyjechaliśmy tutaj do Pafos, na Cypr Południowy, na Cypr generalnie. E, ciekawa sprawa z południe, po, północ, południe, tak? To ciekawa sprawa, jeszcze będziemy o tym rozmawiać. E, ale jeszcze powiedzmy o Pafos, prawda? Jesteśmy na południowym zachodzie Republiki Cypryjskiej, w której no, mieliśmy kilka spraw ciekawych, obejrzeliśmy w ogóle, jak się tu żyje, tak? Ty jesteś, Aga, pierwszy raz w, tej, w tym akurat części Cypru, prawda?
Tak, tak, jestem pierwszy raz. No i jakby wrażenia na razie są świetne. Super jedzenie, e, ogólnie przemili ludzie, e, ciekawe nieruchomości, ciekawe doświadczenia, także jak na razie so good so far.
A jak porównujesz, a jak, jak porównujesz, jak porównujesz do Hiszpanii, do no, na przykład Costa del Sol, tak, czy Costa Brava, jak e, e, kwestie życia bardziej, nie, nie, nie skupię się jeszcze na nieruchomościach, ale kwestia cen na przykład, codziennego życia i tego, co widzisz, widoków, po prostu no, takiego lifestyle'u.
So, so far so good. Mhm. Znaczy, wydaje mi się jakby, że tutaj jest troszeczkę spokojniej, e, mimo wszystko. E, jeżeli chodzi o Costa del Sol, no wiadomo, e, równie piękne widoki i ogólnie jakby piękne nieruchomości. E, natomiast co do zasady, wydaje mi się, że tutaj jest troszeczkę bezpieczniej, spokojniej. E, tutaj też jakby z i- informacji takich wewnętrznych też z osobami, z którymi rozmawialiśmy, którzy żyją tutaj na co dzień. E, obecny burmistrz e, Pafos e, bardzo dba o bezpieczeństwo.
Poprzedni poszedł siedzieć do więzienia. <laughs>
<laughs> Tak, z tego co słyszeliśmy oczywiście. E, natomiast e, jakby czuć to na ulicach, tak?
Mhm.
E, ja się tu czuję bardzo bezpiecznie, jest tu bardzo cicho, nie ma żadnych jakichś burt, awantur.
Nie ma dużo takich migrantów, prawda? Nie ma migrantów z krajów afryk- afrykańskich, pojedynczy, pojedynczych, pojedyncze osoby.
Tak, w ogóle praktycznie nie ma. E, albo jakieś pojedyncze osoby, gdzie na przykład na Costa del Sol były osoby, które no chciały mi, e, chciały mi coś sprzedać po prostu w Marbei, w Marbesie.
Tak. W Marbei, prawda? W, w Mar... Tak. W Porta de, de, de Bramus, prawda?
E, Dokładnie, które po prostu cały czas nab- nagabywały w restauracjach i chciały mi coś sprzedać.
W takim ekskluzywnym, no.
Także to em, powodowało jakiś pewien dyskomfort u mnie.
Tak.
Natomiast tutaj jest zupełnie inaczej e, i czuję się tutaj bardzo fajnie.
Tak, ale jest to, jest to miejsce, gdzie jest międzynarodowe, tak? Jest dużo um, ze wschodniej Europy ludzi, tak? Że z Rosjan, trochę Ukraińców, Polaków sporo.
Mhm. Mhm.
Są Anglo, Angole tak zwani, bo to była kolonia angielska, więc są Anglicy.
Tak, no widać te wpływy angielskie zdecydowanie.
Eee, są też Chińczycy, których nie widać za bardzo Chińczyków, ale podobno są Chińczycy <laughs> poukrywani po swoich willach.
Mhm. Tak, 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 tak. Albo w resortach, takich jak byliśmy.
W resortach, bo dzisiaj byliśmy w resorcie na wschód od Pafos, w kierunku, w kierunku Limassolu, za lotniskiem.
Mhm.
Piękny resort golfowy, dziesięć Ile tam było?
Mhm. dziesięć, e, dziesięć minut samochodem od lotniska i dwadzieścia minut od centrum Pafos.
Tak, a jaki to był metraż, pamiętasz? Jakiś ogromny
E, to było dziesięć milionów, e, metrów kwadratowych, także ogromny obszar.
metrów kwadratowych? To było niesamowite.
Słuchajcie, pierwszy raz widziałam w swoim życiu coś takiego. Po prostu miasto, w mi-, miasteczko w mieście, e, ogromny resort, e, pełny, e, właśnie nieruchomości, e, głównie nastawiony pod, e, głównie nastawiony pod, e, jakby, e, tutaj osoby, które no, są miłośnikami golfa, bo były rozległe pola golfowe tam.
Mhm.
E, natomiast obszar też niesamowity, górzy, masz góry i morze, e, w tym samym miejscu, sztuczne jeziorka i co też ciekawe ogólnie tutaj, e, bo, bo w Polsce na przykład jest, e, je-, jeżeli deweloper na przykład ma swoją ziemię, e, to też buduje drogę, tak zwane drogi osiedlowe, w których ten właściciele kupują udziały.
Tak, sztuczne jeziorka jakieś tam zrobili. E, dużo osób high class takie bardziej. Mhm.
E, tutaj jakby dopytaliśmy też, e, osobę, która gdzieś tam nas obwoziła i, e, jakby deweloper musi wybudować tą drogę jakby tak, więc jakby ta droga automatycznie staje się publiczną i de facto, e, osoby zakupują nieruchomość, a, a nie zakupują udziału w drodze, co też jest jakby ciekawe.
Zobowiązany jest do użyczania tej drogi publicznej, jako publicznej. Mhm. Tak, to jest, to jest ciekawe, że deweloperzy tutaj jakby budują, oprócz samych obiektów nieruchomości, budują infrastrukturę wokół nich. Tak? Jeżeli są małe osiedla, to są jakieś takie resorty, często właśnie są jakieś recepcje, spa i tak dalej, no, w kompleksie, a jeżeli to są jeszcze naprawdę większe kompleksy, no to budują drogi, e, budują po prostu infrastrukturę jakąś podstawową, taką, którą powinni władze miejskie robić.
Mhm. Restauracje też, bo tam była też restauracja, e, jakby na tym polu golfowym.
E, tak, restauracje, tak. Tak.
E, no docelowo jeszcze, no co też może będzie dla nas jakąś, e, potencjalne, poten-, potencjalnym, em, szansą na, e, nawiązanie współpracy jest, że docelowo jakby no, chcieliby tam, e, zbudować taki kompleks, em, gdzie jest centrum handlowe, gdzie jest jakieś centrum medyczne, e, gdzie po prostu już to miasteczko w pełni funkcjonuje samodzielnie. To trochę tak jak miasteczko Wilanów, e, w Warszawie, tak?
Mhm.
Że mamy takie
Na, ste- na sterydach, na sterydach, na dużych sterydach.
<laughs> na dużych sterydach.
No ja powiem jeszcze tak, że ja współpracuję też z deweloperem, który już na zachodzie od Pafos ma duży kompleks, jest to pięciogwiazdkowy hotel, wokół jest tego dwieście willi. Wille zaczynają się od około półtora miliona euro w górę. Piękne wille z pięknym widokiem, nawet Shakira tam ma jedną willę. Ten kompleks byliśmy ze, no, po wschodzie, on był mniej rozwinięty, ale, ale wille były znacznie tańsze, bo te wille na samym górze były za, za, za półtora, dwa i pół miliona euro, ale zdarzały się tam wille po czterysta tysięcy euro, co w takim kompleksie wydawało się szokujące, prawda?
E, tak, czyli wille zaczynają się, e, od czterystu tysięcy euro wzwyż, tak?
Tak.
E, oczywiście no, widzieliśmy też willę.
Takie wille premium, bo widzieliśmy takie jeszcze takie budżetowe wille za trzysta tysięcy, no ale nie było aż tak bardzo ciekawe, prawda?
Tak, natomiast była ciekawa też, e, propozycja willi za około milion plus V A T, czyli to tutaj jest dziewiętnaście procent, tak?
Mhm.
e, gdzie masz tak naprawdę tysiąc metrów działki plus trzysta pięćdziesiąt metrów e, samej jakby samej powierzchni willi, e, zewnętrzny basen, e, dużo, duża powierzchnia ogrodowa, no i przepiękne tak naprawdę widoki, e, no i plus pole golfowe, ta restauracja i tak naprawdę cisza i spokój w odległości dwudziestu, dwudziestu minut samochodem e, od Pafos, od centrum Pafos, gdzie też tak naprawdę te drogi nie są zakorkowane, więc jesteś w stanie przejechać to naprawdę bardzo płynnie.
Tak, piękna. Tak, tak. Powiem... Tak. Tak. Powiem szczerze, no tutaj byłem trochę z, w szoku, tak, że za milion euro była willa luksusowa. To była luksusowa z luksusowymi wykończeniami, dwadzieścia minut od Pafos, piętnaście minut od lotniska, w bardzo dobrej jakości, w, w bardzo takim, że ktoś sobie ceni prywatność. Wiem, że Agata masz tutaj kontakty bardzo a propos tej willi, więc kontaktujcie z Agnieszką, jeżeli chodzi o tę willę. Ja nie mogę, bo ja działam na zachodzie od Pafos i mam trochę droższe wille, trochę się zazdroszczę, ale, ale u mnie akurat jest ta infrastruktura bardziej rozwinięta, więc zapraszam też do mnie, gdzie są stadniny koni, są, są korty tenisowe, korty, pola golfowe tak samo i wszystko jest za darmo, tak? Czyli to, to jest często ciekawe, że jak nabywacie willę, to macie za darmo tą całą infrastrukturę wellness, spa w resorcie, tak? To jest, to jest, to jest fantastyczne.
Mhm. E, No tak, i jeszcze jakby wracając trochę do wczorajszego dnia, wczoraj widzieliśmy się e, z przedstawicielami mniejszych deweloperów, e, którzy bardziej tutaj jakby podchodzą pod klienta indywidualnie, czyli no też jakby zdarzają się na rynku klienci, którzy nie znajdują tego docelowo, co szukają, albo chcą po prostu sobie dopasować do swoich potrzeb nieruchomość, co okazuje się być dużo tańszym rozwiązaniem, bo e, jakby kupujesz sobie e, działkę, wybierasz sobie lokalizację, e, podług też tak naprawdę twojego stylu życia, tak?
Mhm. Tak.
Bo są osoby, wiadomo, które na przykład pracują zdalnie e, i one mogą być, e, te, te, te na przykład działki mogą być oddalone troszeczkę, mimo wszystko mają też widok e, na morze, natomiast e,
Tak, bo czym wyżej w gó- jakby oddalamy się, to idziemy do w górę, bo to są góry, więc e, niby się oddalacie od brzegu, ale macie coraz wyższy poziom i macie piękniejszy widok, tak naprawdę.
dokładnie. Dokładnie tak. E, I okazuje się, że no jakby budżetowo się to bardziej spina, tak?
O.
E, Czyli po prostu mimo tego, że jest to jeszcze dostosowane do twoich potrzeb, to jeżeli to robisz tak naprawdę z takim mniejszym deweloperem od mo- jakby, no, że tak powiem, kupienia działki e, i postawienia tego od początku do końca, no to może wyjść to naprawdę czasami o sto pięćdziesiąt sto tysięcy euro e, mniej niż gdybyś to zrobił z takim po prostu deweloperem, który jest dostępny w tym momencie na, na rynku.
Mhm. Tak. Tak. I tak. I ten mniejszy deweloper mówił nam, że e, ile to trwa dokumenty, tak do roku? Wszystkie dokumenty, tak?
E, Między, między rok, e, znaczy tak, no jakby Po, kwestia pozwoleń i licencji, no to jest do roku, ale z budową no to do dwudziestu czterech miesięcy, tak?
Do roku. Pozwolę. Mhm. Z budową, tak. Tak, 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 tak.
W zależności jakby też od rodzaju nieruchomości, tak? I, i, i twoich potrzeb.
Mhm. Tak, no właśnie ci więksi deweloperzy budują tak mniej więcej półtora roku. W półtora roku, no ci mniejsi dłużej, ale to wynika właśnie z tego, że, że oni szukają dla was też, bo współpracujemy z takim deweloperem, który jest jednocześnie taką agencją, tak, połączenia dewelopera, taki joint venture, który szuka dla was działki konkretnej, tak? Także możecie zgłosić do nas, możemy wam znaleźć konkretną działkę pod konkretne parametry. Tam zbudujecie razem z deweloperem taką willę czy takie apartamenty, które chcecie pod własne jakby zapotrzebowanie i będziecie mieć tego, tego też zarządzanie. Także dużo jest takiego właśnie dopasowania do waszych potrzeb, no troszkę to dłużej trwa, ale, ale jest znacznie taniej. Znacznie nawet dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent taniej może być nawet w niektórych aspektach, jeżeli chodzi o działkę, trzydzieści procent taniej niż od takiego dewelopera dużego, którego też oczywiście polecam, bo to są już takie no, bardzo dobrej jakości wille i tak dalej, no ale jeżeli ktoś chce to optymalizować i chociażby robić sobie jeszcze jakieś mechanizmy finansowe, których za chwilkę może Aga powie, no to, no to warto też z tego małego dewelopera skorzystać.
Dokładnie, dokładnie. Tak, no to tutaj jakby przykład takiego flipu na pierwotnym, e, który pokazywaliśmy Wam. E, ja w-, ja właściwie to udostępniłam, e, dzisiaj. E, to jest ta willa, przypomnij mi, w jakiej to było lokalizacji?
To jest Sea Caves, to jest między, między, między Pafos a Peją, takimi dużymi punktami tutaj orientacyjnymi.
Sea Caves. E,
Sea Caves są, są najdroższe działki, najdroższe działki, które ja osobiście mam willę między dwa i cztery miliona euro, a dwa osiemset to są naprawdę już premium, premium, bo to są bardzo drogie działki, w, w, w piękne i polecam, zachęcam, ale Aga może też powiedzieć właśnie, jaka jest alternatywa, pięćset metrów dalej, czy dwieście metrów dalej, nawet nie, nie mniej chyba nawet.
tak, i to była willa około sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych, e, z czterema sypialniami, z widokiem, e, na morze, e, która w, e, po wykończeniu, e, tak naprawdę spersonalizowanym jest, e, w tym momencie warta, znaczy w tym momencie po prostu wybudowanie jej kosztowało sześćset tysięcy euro, a docelowo w okolicy są wille, które są warte milion, tak?
Tak.
Natomiast realnie, natomiast realnie można to odsprzedać za osiemset tysięcy, tak?
Milion, ale dwa i cztery takie już super premium. Tak, tak, tak,
Czyli tutaj jakby potencjalnie patrzymy na profit w wysokości dwustu tysięcy euro i ja po prostu otworzyłam naprawdę szeroko oczy.
tak, tak. Czyli jeżeli jesteście zainteresowani takim high quality life, to zachęcam, ale też jeżeli jesteście zainteresowani stricte inwestycjami, tak, e, czyli zainwestowaniem czy to w wille, czy w apartamenty, to jak najbardziej flipy na pierwotnym są to możliwe, e, tak, e, i... E, I Aga, Aga jest odpowiednią osobą, żebyście z nią sobie kontaktowali w tej sprawie. <laughs>
Dokładnie tak. Zapraszam, e, i opowiem Wam jakby o wszystkich szczegółach, natomiast, e, na razie jeszcze cały czas eksplorujemy tutaj potencjalne, e, szanse, dla Was, jeżeli chodzi o robienie biznesu, zarówno jeżeli chodzi o flipy na pierwotnym, ale również o zakupienie jakby swojej drugiej nieruchomości, bo, bo, bo wiem, że na pewno część z Was jakby myśli o tym, żeby mieć nieruchomość za granicą, tak. Także zapraszamy tutaj po prostu do kontaktu z nami i po prostu omówienia tego już dużo szerzej. Mamy dostęp zarówno do deweloperów, którzy po prostu już mają gotowe produkty, jak i do deweloperów, którzy mogą to zrobić dla Was na zamówienie.
Mhm. Dokładnie. Geopolityczny Inwestor, przypominam, Michał Specjalski, więc tutaj deweloperzy nam też mówią, że jest duży, geopolityka wpływa na inwestycje, tak? Wojna Izraela w Gazie, duży napływ klientów z Izraela, którzy dominują tutaj trochę na rynku ostatnio, w tym roku. Jest duży, jest duży w ogóle tutaj rozruch rynku. Odpływ trochę Rosjan ze względu na blokowanie ich jakby transakcji. Są jeszcze możliwości, które oczywiście <laughs> deweloperzy dla nich wynajdują. No i napływ Polaków, tak? Napływ Polaków, którzy wypełniają też tę lukę po Rosjanach. I, i dlaczego? No możemy też, oczywiście mówimy o takich dużych inwestycjach, tak? Czyli wille i tak dalej, ale też o apartamentach, tak? No mamy zapytania od was, pytacie się o apartamenty pięćdziesięciometrowe, są tak, studia.
Nawet studia, także
Niedługo w styczniu wychodzą nowe projekty. Mamy te, już teraz mamy bardzo fajne projekty. Mamy świetny apartament ponad sto metrów kwadratowych w Kato Pafos, czyli w centrum Pafos, takim portowo-turystycznym, za dwa miliony złotych. dwa miliony złotych, piękne, piękny apartament, także zachęcam. Mamy willę, e, to było dwa miliony, to było sześćset, sześćset pięćdziesiąt pięć tysięcy euro, też blisko. Mamy też możliwości niższych, troszkę bardziej budżetowych willi za czterysta, e, około czterysta osiemdziesiąt tysięcy euro. No jest oczywiście są czym, czym, czym bardziej prestiżowy e, klient i bardziej chce te wille mieć jakby w oddaleniu od innych, nie być na osiedlu jednym, tylko mieć taką wyłączny teren, no to troszkę to więcej kosztuje, ale można za milion euro już mieć piękną willę, naprawdę fantastyczną willę, dwadzieścia minut od centrum. Także całe portfolio, od, od, od tak jakby budżetowych, czyli zaczynając od około dwustu tysięcy euro, plus minus trzeba tak dwieście tysięcy euro, to taka cena wejściowa tak realnie, bo są niższe, są, są deweloperzy, którzy oglądaliśmy dzisiaj, e, którzy mają ceny no, bardzo budżetowe, ale patrzyliśmy wykończenia ich, e, dużo miały do, do, e, do jakości.
tak, i jakość jest na pewno ja, podobna, znaczy no jakby jakość jest na pewno słabsza, więc to tutaj jakby też trzeba wkalkulować w tą niższą cenę. Natomiast no też widzieliśmy dosyć ciekawe propozycje, tak jak wczoraj na przykład oglądaliśmy działkę, na której ma ją powstać też bardzo fajne wille w bardzo budżetowym, w bardzo fajnym budżecie. Więc to jakby dopasowujemy też po prostu te inwestycje do potrzeb naszych klientów.
I to jest ciekawe, to są, to są działki, które deweloperzy dopiero nabywają. Czyli my jesteśmy przed rynkiem.
Dokładnie.
My jesteśmy Geopolityczny Inwestor i tutaj pani Agnieszka Lublińska, Golden Lotus Estate, osobami, które robią due diligence, tak, sprawdzenie, mądre słowo, sprawdzamy deweloperów, sprawdzamy, jesteśmy jeszcze przed rynkiem, zanim te rzeczy wypłyną na rynek.
Mhm.
Także macie dzięki nami, współpracy z nami informację, która jeszcze na rynku nie zaistniała.
Mhm. Tak, nawiązujemy po prostu bardzo bliskie relacje e, z osobami, które też zajmują się tym zawodowo. E, Mamy dostęp też zarówno do agentów, jak i do deweloperów, e, więc no patrzymy jakby bardzo całościowo n- dla Was na, na, na ten rynek i jesteśmy w stanie naprawdę zagwarantować, że jesteśmy w stanie dopasować do Waszych potrzeb e, jakby no, ten produkt, tak, którym jest docelowo ta nieruchomość, czy to pod inwestycje, czy jakby na własny użytek.
Tak. Mhm. Dokładnie. Tak, dokładnie. Ograniczamy wasze ryzyko i zwiększamy wasze możliwości zysku, przychodu. Także jutro już kończymy naszą przygodę w pierwszym przystanku, czyli pierwszym mieście Pafos. Jedziemy na wschód do Ajnapy Protaras. Wszyscy Pafos mówią, że tam jest wszystko już zamarłe, ale idziemy to sprawdzić dla was.
Tak. Natomiast my jedziemy do pięciogwiazdkowego hotelu z basenem i spa, także mam nadzieję, że e, zorganizują nam tam jakieś rozrywki.
Tak, tak. Jest tak, jedziemy też na spotkanie z deweloperem, największym deweloperem w Ajnapie Protaras. Ajnapa to jest taka imprezownia, Protaras bardziej to jest kurort taki dla rodzinny, dla Cypryjczyków. Także pokażemy wam też materiały stamtąd. I będziemy mieć wycieczkę też na Cypr Północny. Eee, no właśnie, Cypr Północny, Południe to jest ciekawa sprawa. Zostawimy sobie na kolejne wejścia. A propos tych niuansów.
Dokładnie.
Eee, dzisiaj mieliśmy spotkanie z bardzo dużym deweloperem, który mówi, że w styczniu mają być prowadzone rozmowy polityczne e, między północą a południem, tak, czyli Republiką Cypryjską na południu, a e, Turecką Republiką Cypru Północnego na północy, e, powrotu do pomysłu Federacji Cypru. To jest niesamowita informacja. Już kiedyś Cypr e, prawie był w tym momencie tego, tej politycznej uzgodnień. Wracają do tego, jest jakby wola polityczna. Turcja, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania będą siadać przy stole, żeby, żeby znowu był jeden, jedno państwo, tak? Czyli może być tak, że za chwilę ten tak właśnie nielegalny Cypr Północny wystrzeli, bo budowane są tam wysepki wielkich inwestycji, infrastruktura jeszcze może nie jest taka pełna rozwinięta jak na południu, nie jest połączona, nie zinternancjonalizowana z lotniskami tymi, ale za chwilę się może stać pełne państwo, nowe państwo powstanie Republika Cypryjska z lokalnymi autonomicznymi władzami, z podziałem procentowym federacyjnym na północy, z wymienialnym prezydentem czy wiceprezydentem i wtedy inwestując też, już teraz interesując się wycieczkami na Cypr Północny, tak, wycieczkami na Cypr Północny z nami, e, możecie już być pierwsi, kiedy to wszystko pójdzie boom w górę, bo aprecjacja kapitału tam pójdzie Bardzo wysoko.
Dokładnie.
Ceny są, ceny są dobre, inflacja trochę tam podwyższa te ceny, jak słyszeliśmy.
Dokładnie.
Są plusy, minusy, nie będziemy wam mówić wszystko, że jest lukra-, lukier i tak dalej. Powiemy tak, jak jest, jakie są prawdy, żebyście podejmowali właściwą decyzję, ale, ale to jest ten czas, żebyście się tym tematem zainteresowali.
Zdecydowanie, zdecydowanie myślę, że e, zarówno Cypr południowy i północny ma wiele do zaoferowania, a w momencie, kiedy dojdą do porozumienia, myślę, że wartość e, nieruchomości zarówno na Cyprze południowym i północnym wzrośnie jeszcze bardziej.
No dobrze, Aga, także kończymy dzisiaj Pafos i zapraszamy na kolejne wejście już z Ajnapy Protaras na Cyprze, Republice Cypryjskiej, ale tej wschodniej części i zobaczymy, co tam będzie, czy będzie taka piękna pogoda jak dzisiaj w Pafos.
Dokładnie. Do zobaczenia wkrótce.
Cześć, pa, pa.
Pa!